Koronawirus nie oszczędza poszukujących zatrudnienia. Od 1 do 8 kwietnia bieżącego roku w Miejskim Urzędzie Pracy zarejestrowały się 244 osoby, w Powiatowym Urzędzie Pracy było ich 193. Liczba ta może się zwiększyć w miarę rozwijającego się kryzysu i nie tylko.
Wiemy, że sporo osób powróciło z zagranicy. Część z tych osób na pewno przebywa na kwarantannie. I również należy się spodziewać, że te osoby do urzędów pracy być może trafią.
Obecnie w Miejskim Urzędzie Pracy są 32 oferty pracy na 193 miejsca pracy. W Urzędzie Pracy Powiatu Olsztyńskiego odpowiednio 13 na 133. Propozycje zatrudnienia dotyczą głównie branży produkcyjnej. Są jednak osoby, które mimo wszystko nie odpowiadają na te oferty.
Zdecydowana większość osób bezrobotnych na tym etapie jakby nie jest zainteresowana pracą, bądź jeżeli deklaruje chęć podjęcia pracy, to pracy przede wszystkim zdalnej, tak? Natomiast też to jest okres wyjątkowy i stanowisko nawet Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej jest takie, żeby w tym okresie jakby nie wyciągać konsekwencji w stosunku do osób bezrobotnych, jeżeli z przyczyn oczywistych nie są zainteresowani kontaktem z pracodawcą i podjęciem zatrudnienia.
Niewesoła jest także sytuacja osób dopiero rozpoczynających swoją przygodę z rynkiem pracy.
Tam nawet, gdzie daliśmy zgodę pracodawcom, to wielu pracodawców, czy na przykład na staże, czy na prace interwencyjne, wielu pracodawców wnioskuje jakby o odroczenie przyjęcia stażysty czy pracownika na staże, na prace interwencyjne do momentu, kiedy sytuacja będzie opanowana i będzie można bezpiecznie zatrudnić nowego pracownika.
Jeszcze miesiąc temu mieliśmy rynek pracownika, którego pracodawcy szukali nawet za granicą.
Urzędy pracy od kilku lat rejestrują oświadczenia pracodawców o zamiarze powierzenia pracy cudzoziemcom. No i w związku z tym, że te granice są zamknięte, oczywiście liczba tych składanych oświadczeń jest zdecydowanie mniejsza.
Dzisiaj coraz częściej mówimy o rynku pracodawcy, chociaż ich sytuacja również nie jest godna pozazdroszczenia.
Około 80% pracodawców, którzy zgłosili nam wcześniej swoje oferty pracy do realizacji, zarówno w Miejskim Urzędzie Pracy, jak i Urzędu Pracy Powiatu Olsztyńskiego zawiesiło realizację tych ofert, bądź te oferty w ogóle wycofało.
O skali problemu świadczyć może także korzystanie przez pracodawców z form pomocy mających uchronić ich działalność przed bankructwem. Mowa o pożyczce w wysokości 5000 zł dla firm zatrudniających nie więcej niż 9 pracowników.
Wczoraj do Miejskiego Urzędu Pracy wpłynęło ponad 460 wniosków o udzielenie takich pożyczek. Jeżeli chodzi o Urząd Pracy Powiatu Olsztyńskiego, zarejestrowaliśmy 161 wniosków.
Większa liczba wniosków rejestrowanych z Olsztyna wynika z większej liczby firm działających na terenie naszego miasta.